Halo? Czy ktoś tu jeszcze jest? Cisza krzyczy głośniej niż ja. Ten dom nie pachnie już tobą.
Na stole zimna kawa, ślady po nas dwóch. W fotelu twoja bluza, w powietrzu wciąż twój duch. Zegar tyka wolno, jakby też cierpiał ze mną, bo każda minuta przypomina, że przegrałam z przeszłością. Patrzę w okno, ten sam widok, tylko mnie już mniej. Za dużo wspomnień, za mało łez. Chciałam uciec, lecz ten dom mnie trzyma, jakby ściany znały każdy krzyk i każdą winę. Pusty dom, a w nim echo moich snów. Gubię się w ciszy, gdzie brak już słów. Twoje zdjęcie w ramce patrzy jak cień. Zgasła miłość, a ja wciąż w niej. Pusty dom to nie miejsce, to stan, gdzie serce bije, ale nie ma już nas. Wszystko miało sens, dopóki nie zgasło w nas. Niebo nad głową, lecz w środku tylko strach. Kiedyś byłeś domem, teraz tylko ścianą, za którą chowam łzy, żeby nikt nie widział rano. Zamykam oczy znów, słyszę twój głos, jak mówił: zostań, a dziś nie ma kto. Ta cisza jest cięższa niż tysiąc kłamstw. Nie umiem już kochać, choć próbuję co dnia. Pusty dom, a w nim echo moich snów. Gubię się w ciszy, gdzie brak już słów. Twoje zdjęcie w ramce patrzy jak cień. Zgasła miłość, a ja wciąż w niej. Pusty dom to nie miejsce, to stan, gdzie serce bije, ale nie ma już nas.
Powiedz, Panie, czemu dajesz mi ten ból? Czy to kara, czy droga do nowych dróg? Ja chcę wierzyć, że po burzy wstanie świt, że jeszcze kiedyś nauczę się z tym żyć.
Pusty dom, już nie boję się snów. Nauczę się ciszy, nie będę już tu. Twoje zdjęcie w ramce, ostatni znak, że kocham naprawdę i to nie był brak. Zamykam drzwi, niech ten dom śpi, a ja pójdę dalej, nawet jeśli dalej też będzie mi zimno. Zamykam drzwi, niech ten dom śpi, a ja pójdę dalej, nawet jeśli dalej też będzie mi zimno.